Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj będę się z Wami dzielił na temat chrztu w Duchu Świętym i tym e, słowem baptizo, żeby pokazać, co to oznacza zanurzyć naprawdę. I mój temat albo mój tytuł, którym chcę się posłużyć, to pokropieni czy zanurzeni. Jest różnica między pokropieniem przez Ducha Świętego a zanurzeniem w Nim. W chrzcie w Duchu Świętym nie chodzi o pokropienie i dotyk Ducha, Ducha Świętego, ale chodzi o to, żeby On objął całe nasze życie i żeby On napełnił nas i e, zanurzył nas, żebyśmy byli zupełnie zanurzeni w Nim. I to zanurzenie zmienia naszą strukturę, i to zanurzenie zmienia nasze życie, i to zanurzenie ma wpływ na całość naszego życia, nie tylko na część, ale na całość naszego życia. I tutaj jest, w Bożym Słowie jest napisane, że w ostateczne dni, w drugim rozdziale Dziejów Apostolskich, że w ostateczne dni Bóg wyleje Ducha Swego na wszelkie ciało. Wierzę, że żyjemy w dniach, gdzie Bóg chce wylać swojego ducha na narody, gdzie On chce nie tylko na poszczególne, osobne narody, ale chce globalnie, aby Jego obecność stąpiła na Boży lud, na tych, którzy należą do Niego, po to, aby można było wypełnić to żniwo czasów ostatecznych, w których teraz jesteśmy. Więc żebyśmy mogli wypełnić to, do czego zostaliśmy powołani, a więc to, do czego Jezus wysłał apostołów i wysłał także nas, i wysłał wtedy Kościół, pierwszy Kościół, ale także Kościół w tych dniach, tych ostatecznych dniach, w którym my jesteśmy, żebyśmy byli zdolni, On znów napełnia nas, abyśmy uczynili e, uczniami narody, abyśmy dotknęli całych narodów, aby Ewangelia była głoszona, głoszona narodom i aby uczyć ich przestrzegać kogo? Narody, aby się nauczyły przestrzegać tego, co Bóg powiedział. A więc to, co się ma wydarzyć, jest poza możliwością człowieka. Tak? To, to, to ten fragment Bożego Słowa w Ewangelii Mateusza, tak? W tym, gdy Jezus podszedł, powiedział do, na, do nich: dana mi jest wszelka władza na niebie i na ziemi, idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ucząc je przestrzegać wszystkiego, co wam przekazałem. Oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Jezus mówi tu do uczniów coś bardzo ważnego, że dotkną narodów, będą uczyli narody, będą chrzcili narody. Będą chrzcili w imieniu Jezusa, będą chrzcili w imieniu Ojca i w imieniu Ducha Świętego. I ja powiedziałbym, że w tym fragmencie ja czytam także o chrzcie w Duchu Świętym. Gdzieś odczuwam tą kwestię, kiedy, kiedy jest mowa na temat Chrzczeni w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego, że mamy do czynienia tam z Duchem Świętym. A więc przyglądając się temu, co się wydarzyło w życiu Jezusa, możemy zobaczyć, że kiedy On przyszedł i rozpoczął swoją służbę, to także został napełniony Duchem Świętym i także został ochrzczony Duchem Świętym, a więc był zanurzony, baptizo, był zanurzony i to sprawiło, że całość jego życia była pod wpływem działania Ducha Świętego, prowadzona przez Ducha Świętego i jego życie było zupełnie doskonale połączone z Duchem Świętym, czego i Bóg dzisiaj chce dla nas, abyśmy my byli pod wpływem Ducha Świętego. I dzisiaj chciałbym pokazać pewien obraz, mam pewne gadżety, żeby pomóc nam zobaczyć to, pewien obraz, co to znaczy, kiedy jesteśmy tylko dotknięci, pokropieni przez Ducha Świętego, a co to oznacza, kiedy jesteśmy naprawdę napełnieni. I, i chcę to zademonstrować najpierw przez to, że, że tą, tą, to prześcieradło, czy to, to płótno pokropię. Zobaczcie, jak wygląda pokropione płótno. <laughs> No ono właśnie tak wygląda. Tu jest działanie Ducha Świętego, tu jest działanie Ducha Świętego, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Ale zobaczcie, jakie wielkie obszary, gdzie nie ma działania Ducha Świętego, gdzie nie są to obszary dotknięte przez Ducha Świętego, nie są to obszary poddane Duchowi Świętemu i nie są to obszary, w których Jego działanie ma wpływ całkowity. A teraz zrobimy inną rzecz, a teraz włożymy i zgodnie z tym słowem baptizo zanurzymy, zanurzymy to, ten kawałek płótna, prześcieradła zanurzymy i pozostawimy, żeby był ochrzczony. Teraz właśnie chrzcimy. To jest chrzest. Na tym on polega. I Boże Słowo mówi o tym, że Jezus mówi tutaj w tym, w swoim, w tym fragmencie do uczniów: Jan bowiem chrzcił was wodą, ale wy po niewielu dniach będziecie ochrzczeni Duchem Świętym. I później, kiedy jest napisane, ale weźmiecie, przyjmiecie moc Ducha Świętego, który stąpi na was, będziecie mi świadkami, to tam jest użyte takie słowo wziąć, przyjąć, dać dostęp do siebie. Baptizo, ochrzczonym być w Duchem, Świ- Duchem Świętym oznacza dać zupełny dostęp, całkowity dostęp do siebie. Ten materiał dał całkowity dostęp, jest zupełnie zanurzony, zupełnie w tej farbie czerwonej i zobaczymy, że to ma taki wpływ, że to zupełnie zmienia. Chodzi o takie napełnienie Duchem Świętym, które zupełnie zmienia. I teraz wyciągniemy to, ja spróbuję to no, troszkę wycisnąć, żebyśmy, żeby nam tak nie kapało, ale zobaczcie, jaka jest różnica. Przypatrzcie się, jaka jest różnica. Tak?
Teraz widzimy zupełnie, całkowitą różnicę, jaka jest wtedy, kiedy mamy do czynienia z pokropieniem, a kiedy mamy z zanurzeniem. To jest ta różnica. Ja powiedziałbym, że wiele razy mamy do czynienia z takim obrazem Bożych dzieci, a nie z takim obrazem Bożych dzieci. Mamy do czynienia z, tymi, z tym miejscem, a nie z tym. Dlatego wierzę, że w tych dniach Bóg chce wypełnić swój Kościół na nowo, abyśmy stali się kimś takim, zupełnie przemienionym, tak jak było to w życiu Jezusa, na Jego obraz, aby, abyśmy mogli zanieść tą Ewangelię nie tylko przez to, że mówimy, ale przez zmianę, jaka w nas jest. Kiedy patrzymy, ta zmiana jest niezwykła, dlatego że ona jest całkowitą zmianą. I Bóg do tego nas powołał. W jaki sposób będziemy to osiągali, Bóg będzie tego nas uczył, ale chodzi o tą zmianę. Nie to, ale to. I zachęcam was dlatego, że w czwartek wieczorem rozpoczyna się Dzień Pięćdziesiątnicy według kalendarza hebrajskiego. W niedzielę będą spotkania i nabożeństwa, gdzie ludzie będą oczekiwali także na wylanie Ducha Świętego. I chcę was zachęcić, abyśmy oczekiwali na wylanie Ducha Świętego, żebyśmy byli, mogli przyjąć Ducha Świętego, mogli stać się dostępni, abyś stał się dostępny, żebyś mógł powiedzieć: Duchu Święty, naprawdę potrzebuję Ciebie. Kiedy ja patrzę na moje własne życie, to chcę wam powiedzieć, absolutnie potrzebuję chrztu w Duchu Świętym, absolutnie potrzebuję Jego napełnienia. Zostałem już wielokrotnie napełniony, ale kiedy patrzę na moje życie, to potrzebuję takiej zmiany, jaka była w Dziejach Apostolskich w, w drugim rozdziale, że kiedy Duch Święty zstąpił na nich, oni zostali zupełnie przemienieni i to miało ogromny wpływ na nich do tego stopnia, że ten Piotr, który uciekał, ci ludzie, którzy byli schowani w domach, ci ludzie, którzy nie wychodzili z Ewangelią, ci ludzie, którzy byli wystraszeni, nagle powstają, by głosić Ewangelię i tysiące ludzi zaczyna się nawracać. Wierzę, że potrzebujemy takiego napełnienia i wierzę, że jesteśmy w takim miejscu, który Bóg będzie to czynił. Jestem o tym absolutnie przekonany. Z utęsknieniem czekam i z wielkim pragnieniem, żeby On napełnił moje życie, moje serce. Zachęcam, abyś Ty był otwarty i oczekujący na to, że On dotknie. Dlaczego? Bo żniwo jest wielkie i to żniwo wymaga zebrania. I to jest żniwo wśród narodów. I my możemy mieć w tym udział przez chrzest w Duchu Świętym, który daje nam odwagę, zmienia nasze życie, naszą strukturę. Jesteśmy Jemu zupełnie poddani, jesteśmy prowadzeni przez Niego, dokonujemy znaków i cudów i nadzwyczajnych rzeczy, dlatego że zostaliśmy ochrzczeni Duchem Świętym na nowo, w nowym wymiarze, do jakiego Bóg nas powołał. To jest nowy wymiar, to jest chrzest w Duchu Świętym, ale to jest nowy wymiar.
Bożej mocy, Bożego chrztu, który będzie, który Kościół będzie zanurzony i wypełniony. Błogosławię Was, miejcie dobry czas i e, <laughs> myślę, że będzie to niezwykłe, że w czwartek wiele ludzi, wiele oczekujących i głodnych ludzi zostanie napełnionych w niezwykły sposób. To się nie skończy, to będzie narastać i w niedzielę znów będą ludzie napełnieni, ale to będzie narastać, aż będziemy w takim miejscu. Wierzę, że to się będzie działo w tych dniach i Ewangelia dotrze do narodów w mocy Ducha Świętego wśród znaków i cudów. I nie dzięki nam to się stanie, ale dzięki Jego Duchowi to się stanie, mówi Pan Zastępów. Błogosławię Cię i błogosławię Twoje życie. Oczekuj. Bądź w społeczności, bądź w grupach, w których możesz być w grupach, dlatego że oni zostali napełnieni, dlatego że byli też razem. A więc bądźcie w grupach, w kościołach, w domach, gdziekolwiek, ale bądźcie razem, bądźcie w grupach, dlatego że Duch Święty chce was napełnić. Błogosławię was. Amen.